Idę, idę. Te lepsze, tak?
Mi się Vitality przyda, tak.
A to te lepsze jeszcze nie dają Vitality.
A co dają?
No te lepsze dopiero w secie dają Vitality, jak masz trzy itemy takie same.
No dobra, to jebać to. Pokaż to. Dają Vitality te.
To są set słabsze.
Aha, okej. Ej, my wchodzimy do tego szkieleton coś tam? Tutaj to było. Chodźcie.
Możemy.
No to chodźcie tam, bo tam na razie nie mamy quest.
O, tam można fishingować.
O! O!
Z drugiej strony trzeba.
Lecimy.
Ale od 6. levelu.
Shrine of Mana!
A nie masz, ja mam siódmy.
No dobra.
Ja mam ósmy.
To chodźcie tutaj do tego szkielet coś tam.
Co za czesc tutaj? No nie.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Jakaś kapliczka.
Ej, to banan manę sobie odnowił na tym. Tu włazimy, chodźcie. Tu do środka.
A.
Ten Taoczin, sorry, że przeszkadzam, ale ten...
Call follow.
Jack zczekinowałeś?
A no nie, zaraz przekinuję.
No masz.
Dzięki. To poczekajcie sekundę.
Dewastuję cmentarz, jestem jak aktualne dzieci. Fuck yeah.
Dobra, to ja się znowu wyłączam i wam nie przeszkadzam.
No. Fuck yeah.
Lol w ogóle napierdala w jakimś... Napierdzielają w pomniki. Patrzcie, co ja robię z pomnikami. O!
No mówię,
O, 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 o! Wilku.
No jakieś drzwi znalazłem.
lol, mafciej. Lol, mafciej.
Oj, coś wylazło.
<laughs> Aż salwę zrobiłem. Lol, mam nieskończoność many.
Ej, co to za gościu idzie?
Czy mam nieskończoność many? OP.
Też nie skończyłeś mamy.
O, już nie. Czemu ja tego wcześniej nie zdążyłem zużyć?
A ja nie mam nieskończonej many. No,
Bo się skończyło.
Ten gościu tu las.
no już tu wchodzi.
O, jest.
Wygląda jak sklepikarz, ale dobra.
Do, jak to jest cygan, nie widzisz? Zakapturzony.
<laughs>
W plecaku łup ma.
Znowu drzwi.
Lolek, patrz na ten pistolet. <laughs> No i to
Lol, czekaj, czekaj, bo ja umieram.
Aha.
trzema lufami.
To spokojnie, pomagam ci moją salwą.
Dzięki.
To fajnie wygląda, jak ja w nich strzelam. Spodobało mi się. A już przysypiałem przy tej grze.
Patrz teraz na ten pistolet.
Czekaj, bo szkielety.
No kurwa, nie bij się.
Już, tylko ich zabiję już. Ja nawet 4 zwykłych szkieletów nie potrafię upierdolić. Dobra, co pokaż, gdzie jesteś?
Tutaj, patrz.
Noc się zrobiła. Pomocy!
LOL! Dlaczego noc się zrobiła?
Która godzina? To jest dzień. Anomalie pogodowe.
No.
Czemu tutaj leży coś, co się nazywa pagoda?
Ale ja myślę, że to jest wina tego nagrobka.
Ty to wziąłeś.
Pomocy! Ja wam tam stunuję.
Jeszcze to i jeszcze dwa razy.
A skąd wiesz?
No bo zaświecą się świeczki za każdym razem, jak się respią.
A, widzę. To jest jakiś bonus. A, tu jeszcze.
O, w ścianę, lol. <laughs> Się trochę przeleciał chłopak na drugą stronę.
Chodź tu, banan.
No już, pierścionki podnosiłem.
Super.
My mana is low.
Moja mana tu. Kupimy potem poty na manę, bo to widzę.
Jak oni mają tarczę, najpierw musimy ją rozwalić, lol, żeby robić im damage. Nie wiem jak ty.
Ja im jakiś robię bez tego. O, rozwaliłem tarczę. O, i ósmy level jest.
Ja też mam, teraz założę nową spluwę.
Tarczy wam nie dam, a Iceman mi potrzebujecie łuk, ten łuk jest słaby.
No tak my tu bijemy, <laughs> zagląda.
Halabarda. Dobra, ostatni raz już.
Następna faza tego czegoś.
Ej, tu jest jakiś mag, widzę właśnie.
Szmat.
O, są słabi.
Gdzie?
O, coś poleciało. Leci nadal.
Lol, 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 lol.
No ja chcę dzień z powrotem. Jest dzień.
Ej, no jeszcze niech leci, na żal.
10% HP and minion health.
Ej, zaraz mamy fame'a. Brakuje nam ten 95 do levelu.
Mam tego, Savage Muskieton, 56 damage na sekundę.
Maciej, chcesz to?
6 knockback, 1 critical chance.
Czekaj.
Mam spluwę 60 damage'a, 30 knockbacku, 30 bonus to critical damage i 7 attack speeda.
Dodałem jakiś dziwny pas, który ma jakieś armory. Od Poisona do elektryczności. Lololol.
Macie, weź przyjmij. To dla ciebie. I to. Albo nie, to dam do właściwie do Taoczina.
56. Mają takie coś, lololol.
A, dobra, nieważne. Cześć.
Dobra, Maciej, ja teraz tobie dam.
Czekaj, Taoczin najpierw daj nam.
Ej, gdzie to? Znikło mi.
No, no to aktualnie Busi.
Gdzie jest moja myszka, lol?
Ta, znaczy właściwie chyba grę założyłem na trzy osoby, nie?
Coś mi ściąłeś, lol. Nie widzę kursora, mi broń znikła.
Jeżeli... Dancem, jeżeli możesz, to nie wbijaj levela, ewentualnie mógłbyś z nim potem pograć, nie? Bo da się grać do 6 właściwie.
Dobra, banan, daj tego trade'a, Maciej coś.
Lol, spadła na ziemię.
Chcesz?
Mam lepsze. Czekaj, zaraz coś może podrzucę.
A to? I to?
O nie, to sobie założę. Te buty chcesz? Czekaj, najpierw czy chcesz ten pierścień? Nie, tą czapkę może czy chcesz? Ten pierścień.
Czekaj. Mój pierścień jeden, mój pierścień drugi.
Dobra, to nie ma co, to tutaj nie ma co się wymieniać. Patrz, co znalazłem u Macieja. Czekaj, już ci pokazuję. Ładne?
No ja miałem podobne.
Dawaj, Maciej, tego trade'a.
<clears throat> Co ty tam masz?
Chcesz?
No widzisz, że Taoczin będzie mieć czwartego do gry.
Ja mam tak.
No to może lepsze. No to fajnie, ale on musi grać magiem. <laughs> Ej, tego...
Ale nie wiem, kim on gra. No, napisał tylko, że trzymamy slota w grupie, ma 11 level.
Ej, tu jest przejście dalej, to tu jeszcze nie idziemy, lol. Ej, czekaj, ja muszę tego check-ina wreszcie dać, lol. Bym zapomniał.
I by cię zdyskwalifikowali.
Nie, po prostu bym nie wszedł w ogóle do turnieju. A ty, Maciej, się zapisujesz w końcu, czy nie?
Nie chcę mi się. Może następnym razem.
Dobra decyzja, Mafciej. Po co czas tracić i tak przegrasz. <laughs>
<laughs>
Właśnie o to chodzi, że w 1 na 1 niekoniecznie. Chyba że trafię na babunię. Albo slipa jak ostatnio. Potwierdziłem. Dobra, lecimy.
Ej, właśnie Taoczin, jak coś to ci powiedzieć, że jest 19, masz pierwszą rundę.
Lodzisz wy tam do góry podbić.
Tak. O, dobrze by było.
No
To my nie będziemy tu przerywać, a ty po prostu powiesz jak coś.
No, tam.
Gdzie tu się idzie w ogóle?
Ja się cofnąłem do miasta.
Nie wiem.
Po co się cofnąłeś do miasta, jak masz peta? Aha, my questa zrobiliśmy? Nie zrobiliśmy.
Nie właśnie, bo chciałem się upewnić.
A ja skilla miałem dodać. Co to jest?
Czy if you another player of or keeping in your... Nie, to powinniście móc, może... Czekaj. Powinniście móc brać itemy z storage tego, ze shared stora. Stasza, że się.
Maciej, weź się tepnij i sprawdź to.
No tu się bije, a nie tepnąć.
Dodać buffa, który wszystkim zwiększa movement speed, attack speed, cast speed i all damage taken.
<clears throat>
Chcecie?
Brzmi useless. <laughs>
No.
Okej. To dodam.
Dopóki nie stunuje, jest bezużyteczne.
Przypłynęła tu nie widzę. O! Mam questa z tym duchem. Dobra, portal 8-11 level. Wbijamy tam?
Gdzie ty jesteś w ogóle? Bo na mnie nie poczekać, tylko muszę się dalej, nie?
Nie, nie poszliśmy dalej.
Chociaż portale mogę do was pójść.
O, to jest most, chodź, idziemy łowić.
No tak, Maciej chce tylko łowić. Oj, to nie ten skill. Maciej łap. Dodało ci?
Nie wiem.
No, ale jak ja wszystkich penetruję analnie.
Ej, banan, czemu wy tam lecicie? Mieliśmy wejść...
Bo tam łowić można.
Ale tu jest dodatkowy quest, chodźcie go zrobimy, bo to jeszcze ten portal nam zniknie.
Dobra, Żyd.
Nie, łowić muszę.
O, łódka!
Jaka łódka?
Ta niewidzialna.
Nie zabiłem.
Aha, no to ja coś wcisnąłem i przypłynęło.
Mi też przypłynęło.
O, wszedłem do środka.
Tylko zaraz idę, bo mnie coś zaatakowało. Coś dużo tego tu jest.
Chodź banan, bo sam sobie nie dam rady. Aha, ja im zmniejszam, to jest debuff. Po prostu ja im wszystkim obniżam ten. Damage, attack speed, cast speed i wszystko, co się da.
Jednak muszę sporo fokusa pakować, przydaje się.
Tam weszliście już?
Tak.
No by, zaczekali.
A mnie duch straszy w ryj.
<laughs> Jaki tekst.
Ej, to jest dobre, ja ich debuffuję, a wy ich zniszczycie.
Ja wolę.
Taoczin z DPS tanka został się supportem tankiem.
<laughs>
Już w ogóle totalnie useless, nie? A wiesz, że Vitality dodałem na razie tylko 5 punktów jednego levelu, a wszystko inne poszło w crity. I tak nie mam tych critów i tak.
Lol.
Mam tylko 9% szans.
Wiem, że gdzieś useless.
Potem item będą dawać chyba, nie?
No, potem trzeba będzie itemy specjalnie pod crity składać.
Co za kraby.
Stuny. Lol.
Ja też stunuję, lol.
Trzy stuny pod rząd biłem.
Każdy mój spell ma 6, 8% szans na stuna. Na 2 sekundy. Plus 6 knockback, plus 25% szans na blinda.
Blinda.
Chyba lepiej wiem, na co mam szansę.
Wiedziałem, że to
<laughs> Ja też, niestety.
<laughs>
piraci.
To był ziom.
A ja jestem z wami! Jestem z wami, mam armatę! Dobra, gin mafciej!
Czemu we mnie strzelasz?
Czemu nie umierasz?
A zdrajca chyba.
Ej, może byście ich tak.
Najwyraźniej nie przyjęli mnie w swoje szeregi.
Debuff dla wszystkich.
Zombiaki, wstawać!
Debuff dla wszystkich.
Lol. Strzeliłem i się pieniądze posypały.
<laughs>
O, to jeden z nich ma eksplozywa, nie wiem, co dokładnie jest, więc wolę stać z daleka.
Debuff dla wszystkich.
W ogóle dzisiaj po wyjściu z kina z tego filmu Jesteś Bogiem zrobiłem przeróbkę piosenki, nie?
Wiem już, co to jest to explosive.
Na Lola. To też.
LOL! Jakiś boss był.
Straciłem 400 golda, żeby się tu zrespić. Lipa.
<laughs> Po co? W mieście bierzesz teleport i do nas po prostu wybierasz.
No to też 400. Ja 455.
To o czym wiesz?
No tylko, że chyba by to trochę potrwało. Też banan padłeś? Wszyscy padliście?
No i zwróciło mi grę.
No. Tylko nagle patrzę, coś się koło mnie pojawiło i dead.
Jesteście tam?
Coś mi hit.
Tak.
Ja się do was mogę teleportować portalem przecież. Waypoint portal.
Ale tu nie stworzysz portalu, bo jesteśmy w specjalnym questie i my cię nie możemy tutaj zawołać.
Dobra.
Chyba zjebałem.
No zjebałeś, bo w normalnym świecie możemy, ale to jest quest dodatkowy i tutaj nie można tworzyć portali.
W normalnym świecie też się nie dotworzysz portali.
Lol, on do mnie podejdzie, tego odpycham.
Można.
Tak? To zrób mi portal, że mógł do ciebie przyjść teraz.
Nie, bo nie mam tego. Portal Master jeszcze mnie nie nauczył tworzyć portalu do Braniewa, czy tam do Lublin.
Ciota. <laughs> Korpro, zagramy w Lola, jak będzie okazja. A póki co okazje przepadają nam między rękoma.
Ja go zesolowałem, lol.
No właśnie niepotrzebnie, bo banan nie dostał Fate'a, którego my dostaliśmy właśnie.
Cioty. I tak na lewo do przodu.
Nie?
Nie.
Dostaliśmy Fate level, za co mamy dodatkowego skill pointa.
No lol! Ja tam idę już.
Ale on nie żyje.
Nie, ja zmieniam strony. Ja jestem razem z tym bossem.
<laughs> Ale on...
Zielona Fredko do boju. To ty, szmato.
Dobra, nie będę im zwiększał debuffa, tylko ja sobie po prostu zwiększę damage, czekajcie.
O, jak mi przykro. Czemu wy na mnie nie poczekaliście? Znaczy to odcinek 19 gra tego 4PL-a na S-u, nie? To ja to będę streamować, a potem nie wiem, co w co będziemy grać, nie? Czy będziemy dalej grać w Torchlighta czy w Lola?
Co to jest execute? To jest wykończenie?
No.
No to mam fajny spell, który mi daje 2% szans na executa. I szarżę zwiększa o 2 sekundy. O 6% na 2 sekundy. Coś takiego.
No, siema, siema.
Dobra, czekajcie na mnie.
Nie.
Gdzie wy jesteście?
Dalej.
No level bijemy. Ja robocika muszę zrobić.